Cześć wszystkim na kanale. Dzisiaj taki, mam nadzieję, że krótszy filmik, bo nie mam tego dużo, ale pomyślałem, że wrzucę wszystkie książki ogólnie, które kupiłem w Japonii na wyjeździe. Są to książki głównie poświęcone grom. Na końcu tylko coś jeszcze takiego mango podobnego. I, i, i cóż, no generalnie wybór książek związanych z grami, wszelkiego rodzaju kompendiów, poradników i najróżniejszych innych okołogrowych rzeczy w Japonii, w Book-offach, nawet w miejscach turystycznych jest przeogromna. Jest tego tam po prostu cała masa, zwłaszcza tych starszych, na starsze konsole. Powiedzmy, że do, do takich kultowych rzeczy typu Bloodborne, Dark Soulsy, ogólnie coś z From Software, to jest aktualnie przebrane z tego co widziałem, ale Marianów Zeld to jest po prostu bez liku. Oczywiście większość tego to będą rzeczy, które są nam zupełnie nieznane, bo te gry u nas nie wychodziły i to są takie typowo japońskie produkcje, tego jest spora część, no bo nawet tam tego nikt za bardzo nie chce, a turyści nie wykupują. Ale niestety, no jakby w porównaniu z samą grą, która waży z dwieście gramów może na konsolę, to te kompendia potrafią ważyć i ze dwa kilogramy, więc siłą rzeczy oszczędzałem na wadze jakby tych zakupów, więc tylko kilka wyjątkowych wybranych znalezisk i też muszę przyznać, że to są dość rzadkie wyrywy. Zaraz Wam powiem, które rzadkie, które nie. Zaczniemy może od czegoś bardzo, bardzo takiego aktualnego, czyli Monster Hunter Rise. I to jest takie, w sumie to jest kompendium, bym powiedział, tak naprawdę kompendium wiedzy. Mamy tutaj, no tu mamy jakąś taką większą mapkę, jak widzicie. I tak naprawdę bazuje to na takich tabelach. Tu mamy tabelę broni i tych tabel broni jest mnóstwo. Tutaj takie już bardziej szczegółowo rozpisane. Właściwie pół, pół tej pozycji to są bronie. Tutaj mamy jeszcze bardziej rozpisane.
Wszystko po japońsku, ale tak naprawdę użytkowo ma to nawet całkiem spory sens. Przynajmniej jeżeli chodzi o bronię. Jak ktoś się zorientuje mniej więcej, jakie pozycje w tabeli co oznaczają, no to bardzo łatwo będzie już później sobie <clears throat> zrobić taki podgląd do, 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 do tych rzeczy. No chociaż nie jest to idealne, tak? Nie jest to idealne. Tutaj na przykład lista potworów, na które jak działają. No to... Tutaj mamy postacie. Jeden typ opisu. Tutaj mamy koleżkoty. Cóż jeszcze? No i potwory z opisami. I z jakąś tabelaryzacją ich parametrów. Tak, a na końcu taka. Ogólnie nie ma tutaj, to, to nie jest nic w rodzaju artbooku. Nic tutaj takiego mm, nie znajdziemy fenomenalnego, jeżeli chodzi o grafikę. E, kosztowało to siedemset pięćdziesiąt jenów, czyli jakieś, jakieś takie piętnaście dwadzieścia złotych. I to jest gierka, która wyszła Monster Huntera Rise na Switcha tylko i jest to jest poprzednia część Monster Huntera przed tą aktualną, która teraz wyszła, czyli Universe chyba. Teraz coś ciekawszego. Mam nadzieję. No, moim zdaniem coś ciekawszego. To jest Tales of Chronicle i to jest, to jest takie kompendium od Bandai z Talesów. Tutaj wygląda tak. Pod obwolutą, zaraz Wam powiem, no pod obwolutą jest to samo. Więc mamy tutaj zestawienie wszystkich Talesów od dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące dziesiątego roku. Zrobione przez Namco. Tył wygląda tak. O. Kosztowało to, no, waży tak z dobry kilogram, półtorej. Kosztowało to w mega promocji wyprzedażowej gdzieś w Bukofie, czy gdzie my to tam kupiliśmy, jakieś piętnaście złotych. A w środku, i to jest właśnie świetnie zrobione, mamy tak, mamy, ojej, mamy opisy do każdej części Talesów. Mamy ogólnie wiadomo, wszystko co z nimi związane, czyli postacie, świat, I co tylko jeszcze? Mamy Tales of Eternia. Na jakie konsole jest to wydane? No niestety po japońsku. Ktoś musiałby sobie z translatorem Google'a z telefonu tutaj z tym radzić. Ale co ciekawe, mamy tutaj nie tylko główną serię Talesów, ale mamy też, zaraz Wam pokażę, spin-offy. Nie zapomnieli o spin-offach. Na przykład coś takiego. Czyli wszystkie spin-offy, które były jakieś robione, podobne, niepodobne na P S P czy na cokolwiek innego są tutaj też wrzucone. Chociażby Tales of Eternia Online. Wszystko tutaj jest zawarte. Dlaczego o tym mówię? Bo później Wam pokażę inne kompendium, też takie rocznicowe. No i zobaczycie, jak to się tam różni, jeżeli chodzi o spin-offy. I to jest jedna część. W drugiej części mamy ogrom takich grafik z różnych gier. Są tu jakieś grafiki po prostu wzięte z cinematików, z, z rozgrywki, no głównie z cinematików. Postacie w takim przedstawieniu w różnych kątach, różnych fragmentów. Jeżeli na przykład mówiły głowami, no to też można tutaj sobie zobaczyć takie fragmenty grafik koncepcyjnych z tych postaci, albo tutaj w ataku. Raczej to są podkolorowane, koncepcyjne, ale jednak, jednak coś fajnego, można sobie pooglądać swoje główne postacie. Tu mamy character design, czyli dział poświęcony pracom nad postaciami z, z, z osobami, które się tym zajmowały. Tutaj mamy sound, czyli kwestie dźwiękowe, producentów, wywiady z producentami, z twórcami dźwięku i tak dalej. Tutaj mamy jakieś komentarze i twórców głosowych w tej sekcji. No, na przykład tutaj cała masa aktorów głosowych, którzy brali udział w nagrywkach. Mnóstwo jest ich, <laughs> mnóstwo. Mnóstwo tych aktorów. I na końcu, co tutaj jeszcze mamy?
Mnóstwo właśnie takich fajnych akcentów, jak właśnie autografy osób, które brały udział w produkcji pod, z najróżniejszych branż, dziedzin, osoby postronne. Wszystko, co udało im się pozbierać, co ma coś wspólnego z Talesami. Tutaj wygląda głównie aktorów głosowych, wydaje się, że zebrali, ale też producentów i tak dalej. Tutaj jakiś achievements sekcja i jakieś koncept arty. No tutaj mamy też jakieś materiały reklamowe, które były kiedyś używane, jak wyglądały plakaty, jak wyglądały jakieś banery, jak wyglądały koncept arty, jakieś zapiski, które były wykorzystywane podczas produkcji. I tak wygląda właśnie taki gruby, to ma stron coś koło dwieście siedemdziesiąt. Tales of Chronicle. Także mówiłem, piętnaście złotych, dziesięć piętnaście złotych, coś takiego. I tu mamy z Talesów, a drugą taką pozycją to jest to na dwudziestolecie Finala. Tak to wygląda. Dobrze widać, tak? Jeszcze tutaj a propos tych Talesów. Jeszcze raz pokażę, tak. I troszkę się różni podejście na tą dwudziestoletnią rocznicę Finala. Mamy tutaj taką fajną foliową obwolutę. Mamy taką z lekkim nadrukiem. Mamy taką folijkę. No i sama okładka wygląda mniej więcej tak. A w środku, wiecie co, może ja tak tutaj założę. A w środku, jeżeli chodzi o samego Finala, jeszcze tył. I to wyniosło mnie jakieś, a, nie sugerujcie się tą ceną siedemset pięćdziesiąt, to też kosztowało jakieś dziesięć piętnaście złotych. Czyli tyle samo dokładnie co tamta część. To pamiętam, akurat znaleźliśmy w takim sklepie z używanymi, ogromnym sklepie z używanymi grami, ale to nie był Book Off, i mangami i muzyką. To był jakiś inny sklep. No, wyglądało, że był troszkę na wykończeniu, ale był ogromny.
I to było w wiosce Iga, czyli tam, gdzie ninja. Jak byliśmy zupełnie w innych celach, przypadkiem znaleźliśmy właśnie, właśnie ten sklep. I co mamy tutaj? W tej części o finalach mamy krótką biografię o finalach, jakie części, kiedy wydane. Tutaj mamy już bardziej dokładny opis. No i wszystko, co się z tym zwiąże. Dużo grafik jest tutaj takich z samych gier, w przeciwieństwie do tego, co było w, w części z Talesami. Może coś nowszego. Final Fantasy siedem. Dużo grafik, dużo opisu. Docieramy aż do dziesiątki, do jedenastki. Tutaj jakieś postacie. Wszystko właśnie w ten sposób stabelaryzowane. Chyba dotarliśmy do dwunastki. Tak. Do Final Fantasy dwanaście. To jest ostatnia część, która jest tutaj zawarta. Jest jeszcze o przyszłości, czyli już wiedzieli, że będzie jeszcze trzynastka i Dissidia. No ale nic ponadto. I to jest pierwsza część, która jest tutaj zawarta. Później mamy najróżniejsze biografie, jeżeli chodzi o potwory i summony. Jak one się tutaj, jak były kreowane na przestrzeni gier. Jeżeli był, występował ten summon w jakimś, w jakiejś części, to są grafiki mniej więcej jak w danej części wyglądał. I właściwie to chyba są głównie summony. Chyba tak. Potworków tutaj chyba do końca nie widzę. Ok. I później mamy mnóstwo też wywiadów z autorami. Ale w przeciwieństwie do Talesów, na przykład tak, w przeciwieństwie do Talesów nie mamy tutaj spin-offów, czyli Crystal Bearersów, Finali, ani właściwie Dissidia była tutaj wspomniana jako dokąd zmierzamy w przyszłości, ale nie było tych Dissidia, które były wcześniej.
I na końcu jeszcze mamy jakieś tematy finali, gdzie były poruszane, w jakich miejscach i o czym się tam wtedy mówiło, czy co się przedstawiało. I oczywiście pan nasz tutaj ulubiony Hironobu Sakaguchi, chyba, tak dobrze mówię, i wywiad z nim. Tak, i tak wygląda część na dwudziestolecie Finala. To takie główne pozycje, które, które, które no nie mogłem się powstrzymać, żeby ich nie kupić. I mamy jeszcze jedną, jedno kompendium, które znalazłem i to jest Twilight Princess z Zeldy takie. To jest dość małe. Nawet cena tutaj oryginalna, która jest wybita, jest niecały tysiąc jenów. Tamte były za dwa tysiące sześćset, dwa tysiące osiemset jenów, a to jest o Zeldzie Twilight Princess, jak wyszła na Wii, bo to jest wydanie odpowiadające wydaniu z Wii. No ogólnie to już jest taki bardziej guide. To jest bardziej guide, który nas przeprowadza przez wszelkie... O, tak ładnie wygląda okładka główna. Zrobimy to od razu, zanim się pogniecie. I w guidzie mamy, jak to w guidzie, jak wyglądają mapki, gdzie się przemieszczać, jak rozwiązywać zagadki, albo takie dungeony i mnóstwo, mnóstwo grafik z samej gry, z postaciami dla urozmaicenia. Też nie jest to za bardzo artbook, bo w zasadzie z grafik takich artbookowych nie ma tutaj nic. Jest to właśnie w formie mimo wszystko guide'a. I to mamy Zeldę. Do tego jeszcze to już wstępnie rozpakowałem. Mhm. Chociaż nie wiem, czy mi się to uda. O. Zostawimy sobie tą folijkę, bo jest fajna. Udało się znaleźć dwa takie soundtracki. Final Fantasy osiem. Wyglądają one... O, tutaj troszkę się rozkleiło. Odkleiła mi się ta tutaj część, ale to nie szkodzi. O, to też się odkleiło. Klej puściło, dobra. Dobrze wiedzieć. Dobra, to Wam pokażę. Mniej więcej powinno to wyglądać jakoś tak.
Je wyjmiemy, bo i tak zaraz wypadną. Później sobie przykleję jakimś świeższym klejem. Jak widzicie, tutaj trochę pożółknięte, ale to jak będę miał kiedyś czas i chęci, to mogę wybielić, mogę wybielić to wodą utlenioną. No tutaj pozostałe dwie części płyt trzymają się bardzo dobrze. I w środku Nobuo Uematsu się tutaj podpisał, że, że to on. No i mamy grafikę, którą chyba można sobie wyciąć. Ona jest w takim formacie C D i wkleić, a może niekoniecznie, bo tutaj na przykład jest tak. Czyli to jest tylko taki format. Tutaj będę pokazywał chwilę te obrazki. Nie ma tego dużo, więc wszystkie Wam pokażę. No i ostatnia strona. I proszę, tutaj Nobuo Uematsu się przedstawia. I tak, tak to właśnie wygląda w całości. Fajne. Na grzbiecie możemy sobie wstawić. Jest to limited edition, więc nie wiem, co to do końca znaczy. Czy jest jakoś mocno limitowana i jak. W każdym razie to jest tu, to jest tu. No i jeszcze kod rejestracyjny, jakby ktoś chciał. Więc taki soundtrack w całkiem dobrym stanie. Tylko sobie właśnie dokleję te... Nie wiedziałem w sumie, że one są wypadnięte, ale to totalnie nie szkodzi. Co tu jeszcze ciekawego? Tak, to to było, jeżeli chodzi o kwestie okołogrowe. No jak widzicie, nie ma tego dużo, ale to jest to strasznie dużo ważą te książki, więc no to nie był priorytet, więc nie brałem tego zbyt wiele. Z finali było ogrom, po prostu ogrom.
Tutaj za pięćdziesiąt pięć jenów, czyli trzydzieści groszy chyba. tysiąc jenów to jest dwa siedemdziesiąt, no to, to jakieś złoty pięćdziesiąt. Za złoty pięćdziesiąt mamy mangę i to jest chyba Wolf Children, coś takiego. Pewnie kojarzycie, u nas w kinach puszczali też to e, animację, taką dość ładnie zrobioną, troszkę ala w Studio Ghibli, ale, ale to nie jest Studio Ghibli. Więc tutaj trafiła się taka manga pamiątkowa, żeby chociaż z jedną mangę z Japonii przywieźć, czytaną z prawa do lewa, taką oryginalną. Tutaj coś ciekawego, jak byliśmy w, w miejscach, gdzie wystawiali Hokusaja, czyli tego właściwie takiego pierwszego, tą osobę, która pierwsza stworzyła coś, co mogłoby przypominać nowożytną mangę. Robił takie właśnie serie rysunków. Kupiłem sobie właśnie kompendium z jego pierwszych wydań, jego dzieł. Czyli no, tak wyglądało te pierwsze mangowanie. To jest pierwszy, pierwsza, pierwsza część, która ma właśnie takie najbardziej kanoniczne, o, tutaj nawet mam, gdzie to kosztowało tysiąc sześćset jenów, co wynosi jakieś trzydzieści pięć złotych. Były jeszcze też inne części. Było, nie pamiętam tego drugiego autora, ale Parada Demonów. Teoretycznie powinny być trzy części tego zestawienia. Takie najróżniejsze. Tutaj są podkolorowane oryginalnie. One były wydawane w formie właśnie już takich, takich masowych druków przez, przez, przez wyciskanie na drewnianych, na drewnianych takich podkładach. Było to rzeźbione, jakby rzeźbione, no jest na to jakieś lepsze określenie, ale w każdym razie było to wycinane na drewnie i te drewno było później malowane kolorami, najczęściej tylko czarnym, ale jeżeli ktoś miał fantazję, to dokładano kolejne odpowiadające pierwszemu wydrukowi, znaczy pierwszej tej formie Z innymi elementami robiono drugi, drugą taką podkładkę drewnianą z rzeźbieniami, z, z grawerem takim, no, z grawerem, z, z po prostu wyskrobanym, wyskrobaną częścią. Malowało się to na inny kolor i na tej samej kartce wyciskało tą drugą i tak aż można było osiągnąć kilka kolorów. Stąd one właśnie, jak się ścigali autorzy i wydawcy z, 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 z drukowaniem tego, pojawiały się nawet do kilku kolorów tak naprawdę. A Hokusai właśnie był bardzo popularnym twórcą, który takie serie robił. No, my go znamy najbardziej z widoków góry Fuji, trzydziestu sześciu, których było tak naprawdę czterdzieści sześć czy czterdzieści osiem, co, coś takiego. To taka bardzo znana jego seria, gdzie na każdym był jakiś inny kawałek Japonii z górą Fuji gdzieś w tle. Co ciekawe, jak sobie będziecie przeglądać te wszystkie jego widoki góry Fuji, to na ostatnim czterdziestym ósmym jest to jedyny, jedyny właśnie widok góry Fuji, gdzie tak naprawdę nie widać góry Fuji, ale ludzie, którzy są na tym, na tej grafice, wchodzą na górę Fuji, więc jakby nie widać jej zarysu w tle, jak na wszystkich pozostałych częściach, tylko jest pokazane, jak wchodzą. I tutaj już po zakupie tej mangi trafiliśmy do takiego antykwariatu, można by powiedzieć, no antykwariatu, takiego małego sklepiku, który sprzedawał mangi i bardzo, bardzo tanio, dosłownie po sto jenów. Kupiłem kilka takich klasyków, żeby nie było tego aż za dużo, no, po pięćdziesiąt jenów, ale z takich klasycznych na pamiątkę. Tu mamy Attack on Titans i tom dwudziesty akurat, no ale trudno. I to jest złoty pięćdziesiąt. Aha. Tutaj co mamy? A tu mamy taki zestaw Naruto. To jest tył, to jest przód. Tak to wygląda. To było w całym pakiecie, kosztowało to pięć złotych. I mamy tutaj kilka części, czy to są jakieś, nie wiem, bo nie jest podnumerowane do końca. No ale jakiś taki losowy zestaw jakichś, jakichś tomów z różnych wydań tak naprawdę. Te dwa są z tego samego, z tej samej serii, te jest już jakieś inne, a to jest w ogóle, nie wiem, jakiś mini seria Naruto The Movie.
No, także, także taki zestaw. Więc to właściwie tyle z książek. W przyszłym odcinku może, jak tam nie wiem, czy widać, zrobię takie zestawienie, bo przeglądając wszystkie te materiały znalazłem i sobie trochę poukładałem mniej więcej ciekawe miejsca growe i, i takie właśnie związane z firmami, które robią gry i też anime, ale to się łączy. Więc mam trochę materiałów stamtąd i chciałbym pokazać właśnie jakieś takie ciekawostki z krótkim wspomnieniem, tylko tak naprawdę gdzie byliśmy, może co warto zerknąć i na co warto zwrócić uwagę, jak będziecie w miastach w Japonii ewentualnie, albo chcielibyście sobie pogooglać w internecie czy na YouTubach ciekawostki z tych miejsc, bo na pewno znajdziecie mnóstwo, mnóstwo filmów, które pokazują te ciekawe miejsca. Nie musicie tego oglądać u mnie, bo nie możecie, bo <laughs> nie, nie kręciłem za bardzo filmów, bo nie taki był cel ani moja ambicja, więc, więc jak was coś zaciekawi, to odsyłam wtedy do internetu, na pewno coś w tej kwestii znajdziecie. Dzięki i do następnego odcinka. Hej!